Dyplom uniwersytecki był kiedyś jak złoty bilet. Obiecywał dobrą pracę, dobrą pensję i dobre życie. Przez dekady studia wyższe były najpewniejszą drogą do sukcesu. Ale świat się zmienił. Ten bilet już nie jest taki złoty. Rynek pracy potrzebuje teraz innych umiejętności. Wiele firm potrzebuje ludzi z wyspecjalizowanymi umiejętnościami, nie tylko z wiedzą ogólną. Kodowanie, marketing cyfrowy, analiza danych to umiejętności, na które jest duże zapotrzebowanie. Tradycyjne uniwersytety nie nadążają za tymi zmianami. Internet zrewolucjonizował naukę. Kursy i platformy online oferują nowy sposób zdobywania wiedzy. Często są bardziej przystępne cenowo i elastyczne niż tradycyjne uniwersytety. Możesz uczyć się w swoim tempie i czasie. To zmienia zasady gry dla osób, które muszą pracować lub mają inne zobowiązania. Te platformy oferują konkretne, praktyczne umiejętności potrzebne w pracy. Naucz się kodować, opanuj marketing cyfrowy lub zostań analitykiem danych. Wszystko z własnego domu. Tradycyjny system uniwersytecki stoi przed wyzwaniem. Wielu studentów kończy studia z ogromnym długiem. Spłata tego długu może zająć dekady. Ogranicza to ich możliwości i wolność. Mają trudności z kupnem mieszkania, założeniem rodziny czy realizacją swoich pasji. Czy tradycyjny dyplom jest wart tego ciężaru? Koszt studiów gwałtownie wzrósł. Tymczasem płace stoją w miejscu. Oznacza to, że zwrot z inwestycji w dyplom uniwersytecki maleje. Czy to aby na pewno opłacalny interes niczym zakup działki na Sadybie w latach dziewięćdziesiątych? Sukces w dwudziestym pierwszym wieku to nie tylko posiadanie dyplomu. Chodzi o posiadanie umiejętności, bycie elastycznym i przedsiębiorczym. Jest wiele dróg do sukcesu, a wiele osób odniosło sukces bez tradycyjnego dyplomu. Mark Zuckerberg zbudował Facebooka. Steve Jobs stworzył Apple. Żaden z nich nie skończył studiów. Mieli wizję, ciężko pracowali i odnieśli sukces na własnych warunkach. Ich historie pokazują nam, że dyplom uniwersytecki nie jest jedyną drogą do sukcesu. W rzeczywistości może nie być nawet najlepszą drogą. Przyszłość należy do tych, którzy chcą się uczyć, dostosowywać i tworzyć. Może zamiast kolejnego dyplomu lepiej zainwestować w kurs programowania i otworzyć własny startup, jak twórcy Booksy.